Cześć! Dzisiaj mamy coś specjalnego. Zobaczycie, jak w prosty sposób można stworzyć świąteczne naklejki dla dzieci, które będą wyjątkowe i osobiste. Do stworzenia naklejek potrzebny będzie nam papier. I jest kilka rodzajów papieru, który może być przydatny. Jest taki zwykły biały papier samoprzylepny, który jest dość nietrwały, może się łatwo porwać i myślę, że dla dzieci nie jest to najlepsze rozwiązanie, bo to tak jakbyśmy wzięli taki papier do drukarki, tylko z warstwą kleju. Natomiast jest on po prostu, wydaje mi się, najtańszą taką wersją, jeżeli chodzi o papier naklejkowy. Następnie mamy papier winylowy, który jest odporny na przedarcia i jest on, myślę, najbardziej odpowiedni właśnie dla dzieci. Bywa też często, jeśli nie zawsze, nawet wodoodporny, także taki papier bym najbardziej polecała. Następnie mamy taki papier przezroczysty, który również jest odporny na przedarcia. Jest to po prostu taka folia, rodzaj folii. Tylko moja drukarka sobie średnio radzi czasami, gdzieś się ten papier przesuwa i nie wiem, czy to jest wina samego papieru, czy przez to, że on jest po prostu śliski, bo jest to papier naprawdę taki mocno błyszczący, jak fotograficzny, tylko po prostu przezroczysty, ale naklejki wyglądają na tym naprawdę super. I ostatni rodzaj papieru typowo do naklejek, jaki mam, to jest taki papier holograficzny, czyli on po prostu się mieni w różnych kolorach w zależności od tego, pod jakim kątem pada na niego światło. I właśnie taki papier dla dzieci to myślę, że jest mega bajer, bo one po prostu uwielbiają, jak coś im błyszczy i się tak mieni na tęczowo. I myślę, że jeżeli chcemy zrobić takie super wyjątkowe naklejki, to warto jest taki papier zakupić. A co jeśli nie mamy takiego papieru typowo przeznaczonego do naklejek? No to wówczas możemy wydrukować jakieś fajne grafiki na zwykłym papierze do drukarki i użyć kleju lub taśmy dwustronnej. W taki sposób możemy również stworzyć dla dzieci fajną zabawę z ciekawymi i niepowtarzalnymi grafikami.
Do naszego naklejkowego projektu niezbędna będzie drukarka, najlepiej z kolorowym tuszem. Pamiętajcie, że zwykła drukarka Wam naklejek nie wytnie, czyli takie naklejki będziecie musieli sami wyciąć nożyczkami albo nożykiem. Natomiast jeżeli planujecie tworzyć dużo naklejek dla dzieci czy też dla siebie, to warto rozważyć zakup plotera specjalnego, który wycina naklejki. Ja posiadam ploter Silhouette Portrait 3 i świetnie się sprawdza do wycinania naklejek w sposób tak zwany die cut, czyli zarówno warstwa klejąca, jak i ta warstwa ochronna są wycinane. Jak również jest opcja wycinania w sposób tak zwany kiss cut, czyli tylko warstwa klejąca jest wycinana, a ta warstwa ochronna nie. I to jest najlepszy sposób wycinania, jeżeli chodzi o takie małe dzieci, czy na przykład trzylatki, bo im dużo łatwiej jest odklejać z większego arkusza pojedyncze naklejki, niż właśnie już tak rozklejać wyciętą całkowicie naklejkę. Pokażę Wam, jak wykorzystać Canvę i narzędzia AI, czyli sztuczną inteligencję, aby nadać Waszym naklejkom niepowtarzalny charakter. To jest naprawdę proste i niczego nie musicie się obawiać. Chwyćcie za coś pysznego do picia, zróbcie miejsce na biurku i zaczynamy naszą naklejkową przygodę. Zaczniemy od bezpłatnego narzędzia graficznego, jakim jest Canva. Wchodzimy w przeglądarkę i chcemy otworzyć stronę canva.com. Aby móc korzystać z Canvy, należy się zarejestrować poprzez taki standardowy formularz rejestracji albo zalogować się korzystając z konta Google'a lub Facebooka. Sposób jest dowolny, ja akurat korzystam z logowania poprzez mojego Gmaila. Kiedy się zalogujemy, widzimy stronę startową. Najpierw musimy utworzyć nowy design, czyli taką swoją białą kartę, na której będziemy tworzyć naklejki. Aby to zrobić, tutaj po prawej stronie na górze jest taki duży przycisk fioletowy. Klikamy i teraz mamy do wyboru różnego rodzaju dokumenty, które możemy stworzyć. Ja chcę stworzyć stronę A4, żebym mogła wydrukować moje naklejki na drukarce, na zwykłym papierze. I mam tutaj taką broszurę A4, ale jeżeli tego nie widać, to wystarczy wpisać tutaj na górze w wyszukiwarce A4 i możemy wybrać. Nie chcę brać dokumentu, bo tutaj to jest skoncentrowane na tekst. Ja chciałabym stworzyć typowy projekt graficzny, czyli wybieram tą broszurę i zostaję przekierowana do nowej zakładki, gdzie mam czystą białą kartę. Teraz przechodzimy do zakładek tutaj po lewej stronie na pasku i musimy wybrać zakładkę elementy i tam są wszystkie grafiki, które możemy używać w naszych projektach. Tutaj w wyszukiwarce mogę wpisać sobie słowo klucz, piszę po angielsku Christmas, wciskam Enter i tutaj na górze mam grafiki, zdjęcia, wideo, audio. Ja chcę zobaczyć wszystkie grafiki, czyli tutaj mam zobacz wszystkie, więc klikam ten przycisk i teraz mam wszystkie grafiki, jakie są dostępne w bibliotece Canvy. Teraz należy tutaj uważać, bo niektóre są w wersji Pro, czyli w płatnej subskrypcji Canvy. My nie będziemy z takich korzystać, dlatego żeby one nam się tutaj nie pokazywały, możemy wyfiltrować tylko bezpłatne. Tutaj, gdzie jest okienko wyszukiwania, po prawej stronie jest taki przycisk z przesuwakami. Klikam i tutaj mogę zastosować filtr. Muszę zeskrolować na sam dół i mam cena. Wybieram tylko darmowe. I teraz kliknę gdziekolwiek obok i już widzę tylko grafiki, które można używać w zwykłej, bezpłatnej subskrypcji Canvy. I teraz wiadomo, te grafiki nie są unikalne, bo po prostu każdy ma do nich dostęp, kto korzysta z Canvy, ale można je sobie w fajny sposób spersonalizować, tworząc jakieś ciekawe kompozycje i dodając na przykład tekst. I ja teraz pokażę, jak stworzyłam naklejki dla moich dzieci na przykładzie jednej z nich, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jak można dopasować na przykład kolory i tekst. Na początek dodam sobie element, który będzie tworzył jakby część takiej ramki. Wybiorę taki motyw listków, kwiatków i tutaj widzę, że mogę dopasować kolory. Mam takie trzy odcienie niebieskiego i właśnie w taki sposób mogę sobie personalizować taką grafikę. Niektóre grafiki właśnie mają taką możliwość, inne nie. I to widać po tym, czy są takie właśnie okienka z kolorami.
Teraz dodam choinkę, tutaj też mogę dopasować sobie kolor, ona domyślnie jest czarny i mam taki właśnie kwadrat czarny, więc zamienię sobie również na odcień różu. I na koniec dodam jeszcze coś takiego jakby taki domek z piernika, taki świąteczny akcent. On też tutaj ma kilka szczegółów w różowym kolorze i to fajnie mi będzie uzupełniać całą kompozycję. Teraz, żeby dodać tekst, po lewej stronie na pasku mam właśnie takie T i mogę sobie dodać tekst. Piszę tutaj imię mojej córki i mogę dopasować teraz zarówno czcionkę, jak i wielkość, kolor. Więc zmieniam czcionkę, a następnie dopasuję kolor, tak żeby mi to wszystko tworzyło taką spójną całość. Jeszcze troszeczkę wyrównam i mam gotową grafikę. I ja do tworzenia naprawdę unikalnych grafik czy też ilustracji właśnie do naklejek, ale nie tylko, używam Chat GPT. Jest to naprawdę potężne narzędzie, które daje nieskończoną ilość możliwości rozwoju. I tutaj już w grę wchodzi sztuczna inteligencja i mnóstwo ludzi powie, o nie, sztuczna inteligencja to jest masakra, zagłada ludzkości i tak dalej, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. No nie, nie zgadzam się z tym. Oczywiście nie wiadomo, w jakim kierunku to pójdzie i nie chcę teraz wyrażać w tym filmie mojej opinii na ten temat. Ja po prostu wykorzystuję to narzędzie na co dzień i dopiero niedawno się tak naprawdę przekonałam do tego i muszę przyznać, że jest niewiarygodne. Pokażę, jak można stworzyć naklejki właśnie z Chat GPT i z generatorem obrazów, który jest wbudowany DALL-E. I ja tutaj się troszkę bawiłam takimi motywami świątecznymi, bo wkrótce po prostu Boże Narodzenie, dlatego tak tematycznie wybrałam. Stworzyłam takiego bałwanka za pomocą krótkiego opisu i dostałam taki obraz na wyjściu, ale chciałam, żeby troszkę przerobił tego bałwanka dla 3-letniej dziewczynki. No i zrobił mi taką propozycję.
A później powiedziałam, żeby spróbował jeszcze raz i zrobił mi takiego bałwanka, bardzo fajny, który myślę, że jako naklejka dla dziewczynki jest po prostu super. Oczywiście można podać mu tutaj jakiś bardziej konkretny opis. Na przykład moja córka ma na imię Lilia i chciałabym stworzyć Mikołaja, który trzyma literkę L, która jest różowa, więc możemy spróbować to zrobić. Mogę mu nawet wpisywać tutaj polecenia w języku polskim, więc zobaczymy, co wygeneruje. Może tutaj mu jeszcze dodam, żeby to była naklejka dla trzyletniej dziewczynki i zobaczmy, co zrobi. No i jak widzimy, wygenerował nam naprawdę super grafikę. Rzeczywiście ten Mikołaj trzyma literkę L i myślę, że to jest naprawdę fajnie spersonalizowana naklejka dla mojej córki. Możemy go poprosić, żeby stworzył nam jeszcze inny przykład. No, ta naklejka wygląda jeszcze fajniej. Tutaj już się trochę więcej dzieje, są jakieś renifery. Może troszkę dziwnie wyglądają. Ten szczególnie tutaj na górze coś nie poszło z tym porożem, ale to jest, myślę, taki detal, którego nawet dziecko może nie zauważyć i sama naklejka naprawdę robi jej super wrażenie. Magią tego narzędzia jest nieprzewidywalność, bo możemy właśnie wpisać, co ma nam zrobić, mniej więcej, bo tu też nie definiujemy, jak dokładnie wygląda ten Mikołaj, jaką ma czapkę, a oczy, a to, a tamto, tylko po prostu chcemy naklejkę dla trzyletniego dziecka, czy ogólnie dla dziecka, a z Mikołajem trzymającym literkę, pierwszą literkę jego imienia i po prostu stworzy nam coś, co może nas zaskoczyć. Albo miło, albo niemiło, ale jeżeli nie miło, to zawsze możemy właśnie wygenerować inny przykład i on będzie pamiętał po prostu, co ma zrobić. Napisałam stwórz inny przykład, on dokładnie wiedział, że ma stworzyć znowu Mikołaja z literą L. Co prawda nie trzyma jej, ale nawet fajnie to wygląda. Każdy wygenerowany tutaj obraz mogę zapisać na dysk, klikając, mam w powiększeniu i tutaj jest taka ikonka do zapisu. Zapisuję. Można właściwie każdą z tych naklejek nakleić na przykład na prezent pod choinkę albo na bilecik do prezentu, więc to jest naprawdę super pomysł, żeby w taki sposób spersonalizować te naklejki.
Ja stworzyłam własnego ilustratora do tworzenia grafik i naklejek dla dzieci i on ma za zadanie tworzyć obrazy, które są zainspirowane twórczością wspaniałej ilustratorki Izzy Barton. Chciałam te elementy z jej twórczości, ten styl przenieść do różnych takich własnych ilustracji i naklejek. I tutaj właśnie są przykłady takich ilustracji, które później oczywiście można również wykorzystać jako naklejki. Będzie to po prostu kwadratowa naklejka, ale myślę, że nie ma w tym nic złego. I tutaj chciałam, żeby stworzył mi ilustrację dla 3-letniej dziewczynki z bałwankiem na kolorowym tle. I myślę, że naprawdę wygląda to super i z pewnością będzie się mojej córce podobało. I tutaj ta ilustracja z Mikołajem też jest bardzo fajna. Warto przyjrzeć się jej dokładniej, bo to narzędzie oczywiście nie jest idealne i te obrazy, które generuje, mają po prostu czasem jakieś niedociągnięcia, tak jak tutaj na przykład widać, ten renifer ma po prostu 5 nóg, więc jeżeli nam to przeszkadza, możemy poprosić, żeby wygenerował ponownie ten obraz, albo możemy sami wyretuszować w jakimś programie graficznym, ale właśnie gdyby nie ten jeden szczegół tutaj niepotrzebny, no to ten obrazek byłby naprawdę idealny. Jestem teraz w Canvie i chcę stworzyć nowy projekt, w którym umieszczę te obrazy wygenerowane przez Chat GPT i DALL-E. Muszę teraz przenieść wybrane obrazy właśnie tutaj do Canvy. Teraz zauploadowane grafiki muszę umieścić na mojej stronie. Muszę sobie wielkość dopasować, bo muszę pamiętać, że to jest strona A4, więc nie chcę, żeby te naklejki były takie gigantyczne. I tak jak widać, właściwie każda z tych naklejek ma inne tło. Tutaj to pod naklejką, więc muszę się go pozbyć, żeby miała po prostu białe tło. I Canva umożliwia usuwanie tła, ale tylko w płatnej subskrypcji. Więc edycja zdjęcia, usuwanie tła.
I teraz mam coś takiego. Tutaj jest kawałek tego szarego cienia jakby, ale nie przeszkadza mi to zbytnio. A nawet może to później na kartce naklejonej fajnie wyglądać, bo daje taki efekt troszkę trójwymiarowości. Dodam sobie jeszcze kilka innych grafik. I teraz gotowy arkusz z naklejkami możemy pobrać na komputer. Tutaj po prawej stronie na górze mamy taki biały przycisk Share, klikamy i teraz wybieramy pobierz. I teraz sugeruje nam tutaj pobranie pliku PNG, ja tak zostawię. A jeżeli mamy płatną subskrypcję Canvy i Plotter, to może być warto zaznaczyć tutaj, żeby nam zrobił przezroczyste tło, bo wtedy temu programowi, który obsługuje plotter, może być łatwiej wyznaczyć linię do wycinania naklejek. I teraz pobieram na dysk i gotowy. Mój plik z naklejkami jest zapisany, a ja mogę je wydrukować. Jak widzicie, wykorzystanie AI do tworzenia naklejek otwiera przed nami zupełnie nowe możliwości. Spróbujcie sami i zobaczycie, co uda Wam się ciekawego stworzyć. Dajcie też znać w komentarzach, co myślicie o wykorzystaniu AI w projektowaniu naklejek. I nie zapomnijcie subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!